Cześć, witajcie. Nazywam się Marysia Kruczek. Zajmuję się doradzaniem w sprzedaży, jestem mentorem biznesowym. Temat, który mam dla Ciebie przygotowany na dzisiaj, to tak naprawdę kontynuacja ostatnich, poprzednich tematów związanych z zagadnieniami marketingowymi. Mimo to, że nie zajmuję się marketingiem na co dzień, jednak sprzedaż ma bardzo dużą styczność z marketingiem. Dobry marketing świetnie wspiera sprzedaż. Kiepski marketing niestety tą sprzedaż potrafi sabotować. Oczywiście to nie znaczy, że bez marketingu nie ma sprzedaży, na szczęście. Natomiast wiele zagadnień w tych dwóch działach się przenika. I właśnie temat na dzisiaj, który zdecydowanie będzie dotyczył i marketingu, i sprzedaży, a mianowicie jest to analiza grupy docelowej użytkowników czy kupujących Twój produkt albo Twoją usługę. Pierwsze pytanie, jakie musisz sobie zadać, kiedy przygotowujesz analizę swojej grupy docelowej, to w ogóle po co robić taką analizę? Odpowiedź jest prosta. W momencie, kiedy nie mamy przygotowanej e, pełnej analizy grupy docelowej, nie jesteśmy w stanie zidentyfikować sobie grupy osób czy kawałku rynku, do którego będziemy kierować nasz produkt. Może dla łatwości umówmy się tak, że ja będę operować pojęciem produkt, żeby co chwila nie używać określenia produkt czy usługa, produkt lub usługa. Dobra, umówmy się, że mówię tylko produkt, natomiast mam tutaj na myśli y, całą gamę y, zarówno bardzo namacalnych produktów, jak i bardzo ulotnych usług. Ok, będzie nam prościej. Po co to robimy? Po to, żeby zidentyfikować grupę odbiorców naszego produktu. Bez identyfikacji grupy odbiorców tak naprawdę nie jesteśmy w stanie określić ani do kogo kierować bodźce marketingowe, ani jak nasi sprzedawcy mają sprzedawać, jak mam na myśli, ani jakim stylem, ani jakim komunikatem, ani jak umówić się na pewne efekty, jakich się spodziewamy, czy z marketingu, czy ze sprzedaży. Także pierwszy, maksymalnie podstawowy krok, identyfikujemy grupy. Bardzo fajna rzecz, jaka dość często się tutaj pojawia. Jest to traktowane przez wielu moich klientów jako odkrycie i słusznie, ponieważ jeżeli dobrze przeprowadzicie analizę swojej grupy docelowej, nagle okazuje się, że otwierają się przed Wami nowe rynki, nowe nisze, nowe grupy. To wynika z tego, że nagle dostrzegacie na przykład, że jedno zastosowanie Waszego produktu może być tak samo przełożone na jakąś inną grupę i na przykład ten sam produkt jest w stanie zaspokajać potrzeby zupełnie innej grupy, czasami w taki sam sposób, a czasami w zupełnie inny sposób. Dla przykładu historia sprzed bardzo, bardzo wielu lat ze Stanów, mianowicie firma produkująca sodę oczyszczoną. Pierwsze zastosowanie sody oczywiście do ciast, ale po prze- przeprowadzeniu analiz i grup docelowych nagle okazało się, że przecież soda oczyszczona wspaniale wybiela zęby. Dlaczego by nie dodawać takiej sody oczyszczonej do past? Także na pewno już wszyscy znacie, prawda? Baking soda, która wspaniale myje nasze zęby i je wybiela. I co się okazuje? Zupełnie inny rynek, zupełnie inny odbiorca. To nie są te panie, które pieką ciasta. To są na przykład młode dziewczyny, młodzi mężczyźni, którzy chcą mieć piękne, zdrowo wyglądające uśmiechy. Ale idziemy krok dalej. Analiza była kontynuowana i nagle okazało się, że soda jest fantastycznym środkiem do odświeżania tapicerki. Kolejna, zupełnie inna grupa odbiorców, mianowicie panowie, którzy jeżdżą starymi autami i potrzebują odświeżać swoją tapicerkę. Wszystkie punkty sprzedaży używanych pojazdów, które potrzebują zrobić wrażenie na y, przyszłym kupcu, że tapicerka jest nowsza niż jest w rzeczywistości. I znowu otwiera się nam kolejna świetna grupa docelowa. I tak naprawdę tutaj możemy wymieniać jeszcze bardzo, bardzo dużo przypadków na samej absolutnie prostej sodzie oczyszczonej. Tego typu przykładów jest bardzo dużo i jestem przekonana o tym, że jeżeli przeanalizujesz swój produkt, dojdziesz do bardzo podobnych wniosków, co poszerzy Twoje biznesowe horyzonty, da Ci kolejne pole do poszerzenia działań sprzedażowych i marketingowych i po prostu zwiększysz swoją sprzedaż, będziesz się cieszył większą ilością zadowolonych klientów i większym przychodem. Ale idziemy dalej. Musisz sobie też zadać pytanie, jaką kategorię potrzeb Twój produkt zaspokaja? To jest bardzo ważne pytanie, dlatego że zupełnie inaczej będziemy sprzedawać lub reklamować produkt tak zwanej pierwszej potrzeby, dla przykładu mydło, dezodorant, produkty spożywcze albo nawet leki. Zupełnie inaczej odbywają się tutaj procesy marketingowe i sprzedażowe niż w sytuacji, kiedy sprzedajesz na przykład dobra luksusowe, które absolutnie nie są produktem pierwszej potrzeby, Są to produkty, które bardziej określają status społeczny, wpływają na samopoczucie, a nie są z tak zwanej puli must have. Bardzo ważne, żebyśmy to sobie rozgraniczyli. Fajna rzecz w tym temacie. Rzadko jest sytuacja taka, że produkt jest pierwszej potrzeby i ostatniej potrzeby. To jest tak naprawdę bardzo e, wygodne, że gdzieś ta granica jest bardzo jasno zaznaczona, dlatego że komunikacja tu i tu będzie zupełnie inna i też uwaga, w momencie, kiedy Ty masz wrażenie, że Twój produkt jest trochę taki i trochę taki, ja uważam, że coś jest nie tak. Powinieneś się doprecyzować, czy w kontekście dosłownie produktu, jego wyglądu, komunikacji na temat tego produktu, jego opakowania, wszystkiego. Tutaj zdecydowanie nie powinien ten obraz być yy, nie do końca ostry. Jesteś albo produktem pierwszej potrzeby, albo produktem, który pierwszej potrzeby nie jest. Raczej nie uznaje się w biznesie opcji pomiędzy, dlatego że to będzie bardzo negatywnie rzutować i na procesy marketingowe, i na procesy sprzedażowe. Po prostu będziesz miał trudności i nie będziesz osiągał takich fajnych rezultatów, jakbyś sobie mógł oczekiwać. Ok? Dobrze, chodźmy dalej. Kolejne pytanie, jakie sobie musisz zadać, to to, kto kupuje Twój produkt, a kto go używa. To wcale nie jest jednoznaczne, że w momencie, kiedy ja coś kupuję, będę ostatecznym użytkownikiem tego czegoś. Dla przykładu ubranka dziecięce. Ja je kupuję dla mojego syna, co nie znaczy, że w nich chodzę, prawda? Po co taka informacja jest ważna? Po to, że zupełnie inaczej będziemy budowali komunikaty marketingowe do y, dziecka, prawda? I pytanie tutaj, na ile to miałoby mieć w ogóle sens, ponieważ dziecko nie ma własnych pieniędzy, nie pójdzie do sklepu i nie kupi. A jak będzie wyglądał komunikat marketingowy do matki, która mimo że nie będzie chodzić w ubraniach, to jednak ona jest osobą, która realnie dokona zakupu. Tak samo komunikaty stricte sprzedażowe, one powinny być kierowane do matki, a nie do dziecka. Oczywiście ten przykład jest tak absolutnie prosty i logiczny, natomiast y, pewne rzeczy wcale nie są takie oczywiste, na pewno są warte y, do zastanowienia. Inny przykład, może taki trochę bardziej, mm, powiedziałabym, trudny w kontekście, że produkt jest bardzo łatwy, ale, y, ale jest to wszystko trochę podchwytliwe. Y, męskie skarpety. Czy będziemy chcieli reklamować je y, w ekskluzywnym żeglarskim czasopiśmie tylko dla facetów? Skarpetki też są ekskluzywne, ok, więc to pasuje. Ale czy może powinniśmy te ekskluzywne skarpety pokazywać paniom? Dlatego, że to panie kupują swoim mężczyznom skarpetki. I choćby na tym przykładzie widać, że wcale niekoniecznie odbiorca końcowy jest osobą kupującą. E, jeszcze raz podkreślam, komunikat kierujemy do osoby kupującej, a nie do odbiorcy końcowego. Do osoby, która realnie będzie płacić za produkt, który my posiadamy. Dobrze. Dalej, jak wygląda proces zakupowy od A do Z? To jest bardzo ważne, żeby sobie na to pytanie odpowiedzieć, jaki jest pierwszy impuls osoby, która kupuje. Ile czasu zajmuje taka ścieżka? Czy ta osoba się musi długo namyślać, czy proces zakupowy jest prosty i szybki? Ten temat też się trochę łączy z tym, czy produkt jest pierwszej potrzeby, czy nie. O tym będzie kolejne wideo. To jest niesamowicie ciekawy sprzedażowo temat. Nie chcę się teraz za bardzo o tym rozgadywać, bo, bo to są troszeczkę dwie inne kwestie. Natomiast już teraz Was na to zapraszam, ponieważ są zupełnie, zupełnie inne modele sprzedaży w zależności od tego, czy produkt jest pierwszej potrzeby, czy nie. Okej, ale wróćmy. Jak przebiega proces sprzedażowy od A do Z? Ile trwa? Ile zaangażowania wymaga ze strony Twojej jako sprzedawcy, a ile ze strony kupującego? Bardzo ważne, żeby sobie na te pytania odpowiedzieć, ponieważ y, jesteś w stanie coś dostrzec, pewne prawidłowości, pewne schematy i dokładnie z tych schematów trzeba będzie wyciągnąć wnioski. Y, dlaczego? Ponieważ prawdopodobnie trafisz na pewne wąskie gardła, na przykład zobaczyłem produkt, mija czas, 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 nie ma zakupu i nagle bach, coś się wydarza. Uznajemy, że ten czas to jest nasze wąskie gardło z prostej przyczyny, dlatego że ja chcę sprzedawać szybko. Każdy chce sprzedawać szybko, to jest oczywiste. Musimy się przyjrzeć temu wycinkowi, co tutaj się wydarza, że albo e, kupujący dojrzewa do decyzji, zbiera pieniądze, różne rzeczy się tutaj mogą dziać, ale my tego nie chcemy. My chcemy, żeby to było takie. Dlatego bardzo mocno bierzemy pod lupę zakupy od A do Z, ok? I wyciągamy wnioski, minimalizujemy wszystkie wąskie gardła. Pomoże nam też w tym marketing oczywiście, jeżeli obserwacja będzie zrobiona prawidłowo. Dlatego te wszystkie kroki, o które Cię teraz proszę, żebyś sobie przeszedł, żebyś się zastanowił, po co robię y, analizę grupy docelowej. Czy może mój produkt może być zaproponowany zupełnie innej grupie albo w zupełnie innym celu.
Dalej, jaką kategorię potrzeb mój produkt zaspokaja? Czy zaspokaja kupującego, czy kogoś innego? Kto kupuje, a kto używa? Zastanów się nad tym, czy myślałeś już o tym, jak to jest w Twoim biznesie? A może na przykład kierujesz swoją usługę do jakiegoś H R menadżera, e, który teoretycznie na pierwszy rzut oka ma dokonać zakupu, ale tak naprawdę jest prezes w ogóle w jakimś innym kraju i decyzja należy do niego. Bardzo ważne, żeby się nad tym zastanowić. Dalej, jak wygląda proces sprz-, zakupowy od A do Z, jak wygląda to stricte w Twoim biznesie? W każdym biznesie wygląda to zupełnie inaczej. I ostatnia kwestia, na ile Twój kupujący wymaga zaangażowania, czy Twojego, czy własnego. Oczywiście im mniejsze jego zaangażowanie, tym zakup będzie prostszy i tym tak naprawdę działania marketingowe będą mogły być zastosowane prostsze, mniej skomplikowane. Y, zapraszam do dyskusji, zastanów się, jak to wygląda u Ciebie, podejmij kroki do przeprowadzenia prawidłowej analizy grupy docelowej i bazuj na tym, czy w kontekście marketingu, czy w kontekście wszystkich działań sprzedażowych w Twoim biznesie. Na dzisiaj to tyle. Serdeczne dzięki za wysłuchanie mnie. Oczywiście, jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do kontaktu e, tutaj. Tak jak widzisz, możesz do mnie zadzwonić, napisać. Zawsze jestem otwarta na wszystkie dyskusje. Dziękuję i do zobaczenia.